Cześć, witam Was w kolejnym nagraniu. W tym wideo opowiem Wam, jak możecie zwalczyć swoją spastyczność za pomocą toksyny botulinowej. Opowiem o tym, jak dostać się na ten darmowy program ostrzykiwania toksyną botulinową refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Pokrótce jedno zdanie Wam tylko opowiem, jak tutaj ta toksyna botulinowa w ogóle działa, bo o tym już nagrałem poprzedni filmik. Także tutaj tylko dla tych, którzy nie oglądali, odsyłam do poprzedniego nagrania, żeby w ogóle wdrożyć się w ten temat. A dla tych, którzy oglądali, no to tylko przypomnę, że toksyna botulinowa powoduje odnerwienie mięśnia na jakiś czas, około 3 miesięcy, i w tym czasie możemy właściwą rehabilitacją zmniejszyć spastyczność danego mięśnia. I żeby dostać się do tego darmowego programu ostrzykiwania toksyną botulinową, oczywiście musimy spełnić kilka jakichś tam podstawowych warunków. Między innymi jest to to, że musimy mieć ukończone 18 lat, musimy być po dokonanym udarze mózgu. Spastyczność, która u nas występuje, musi być oceniona przez lekarza na spastyczność w stopniu umiarkowanym bądź wyższym. No i to są te podstawowe, jedne z podstawowych kryteriów. Jeszcze oczywiście ważną rzeczą jest to, że musimy być zdolni do przyjęcia pozycji stojącej. To też jest wymóg tego, żeby zostać zakwalifikowanym do tego programu. Pacjenci leżący, no tutaj mogą mieć problem z tym, żeby się po prostu kwalifikować i spełnić wszystkie warunki. Jeżeli chodzi w ogóle o tą toksynę botulinową, to jest ona wprowadzana do organizmu najczęściej wielopunktowo w różnych lokalizacjach, chyba że mamy do czynienia z ostrzykiwanym mięśniem, po prostu małym mięśniem, wtedy już jest inaczej. No i dostajemy tą toksynę botulinową za pomocą iniekcji, czyli jakby przez gdzieś tam igłą strzykawka jest wprowadzono ta toksyna poprzez właśnie tą wkłucie. No i w tych warunkach programu jest to, że maksymalnie mogą zostać refundowane przez NFZ 3 podania tej toksyny botulinowej na każdą leczoną kończynę, czyli na przykład na tam kończynę górną 3 podania, na kończynę dolną 3 podania w każdym roku. W każdym roku to dotyczy tylko okresu jednego roku.
No i oczywiście każde podanie nie może być częściej niż co 3 miesiące, czyli nie częściej niż co właśnie 12 tygodni. Ale no, lekarz oczywiście będzie decydował już konkretnie, ale to są takie wymogi, które najczęściej no, muszą zostać spełnione. Lekarz już decyduje po prostu co dalej. Ważnym też elementem tego, żeby w tym programie pozostać, nie zostać z niego wykluczonym, jest to, że musicie po prostu reagować na to leczenie. To oznacza to, że pacjent, który jakby no, nie będą zauważalne efekty po pierwszych dwóch podaniach, no niestety nie będzie już tam dalej się kwalifikował. No, tutaj jest jakby taki wymóg, że właśnie no nie na każdego to działa, nie zawsze ta spastyczność się zmniejszy, ale właśnie tam, gdzie widać już zauważalne efekty, tam to leczenie jest kontynuowane. No i zazwyczaj w tym programie jest tak, że po 4 do 8, 4-8 tygodniach od podania pierwszej dawki tej toksyny botulinowej jest wizyta kontrolna lekarska i lekarz właśnie ocenia, co się zmieniło i jakie są właśnie efekty. Tak samo jest po drugim podaniu, jeżeli do niego dojdzie, to no, zazwyczaj właśnie do niego dochodzi, bo po dwóch podaniach ewentualnie lekarz decyduje, że pacjent no tutaj nie ma efektów. Także po drugim podaniu też po 4 do 8 tygodniach od niego jest kolejna wizyta lekarska i też lekarz tam sprawdza, jakie są efekty, jak spastyczność się zmienia i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ważne jest, żeby pamiętać, to jest najważniejsza rzecz tak naprawdę, mówiłem o niej w poprzednim nagraniu, odsyłam do niego, w nagraniu na temat działania toksyny botulinowej w leczeniu spastyczności. Mówiłem o tym, że samo podanie tej toksyny niestety tutaj nie będzie miało żadnego skutku, jeżeli nie będzie poprzedzone rehabilitacją. Także musimy o tym pamiętać, że wtedy trzeba zintensyfikować te ćwiczenia i maksymalnie wytężyć siły, żeby po prostu jak najwięcej wycisnąć w tym czasie 3 miesięcy, kiedy najbardziej możemy ten mięsień po prostu rozćwiczyć i zmniejszyć jego spastyczność. No i oczywiście istnieją też przeciwwskazania do programu tego właśnie refundowanego przez NFZ.
No na przykład ich jest tam szereg tych przeciwwskazań, ale tak jednym z nich jest obecna pompa baklofenowa. Jeżeli ją posiadacie, no to nie będziecie mogli brać udziału w programie. No a także jakaś oporność na przyjmowane leki, przypuśćmy na botoks, który jest wstrzykiwany w ramach tej ostrzykiwania toksyną, albo po prostu oporność na przyjmowanie leków hamujących transmisję nerwową mięśniową. Także to są rzeczy, które są przeciwwskazaniami do tego programu. No i już tak w skrócie jeszcze Wam powiem, że bardzo ważne jest, żeby trafić do dobrego specjalisty, żeby w ogóle to podanie toksyną miało sens. Musi się to odbywać pod kontrolą USG, musi być dokładna lokalizacja stwierdzona tego mięśnia spastycznego, żeby nie podać tego leku w mięsień, który po prostu jest sąsiedni. Musi być dokładnie lokalizacja idealnie stwierdzona i tak samo musi być odpowiednie dawkowanie. Czasem się zdarza, że jest po prostu dawka rozprowadzona po kilku mięśniach, zamiast jakby skoncentrować ją w ten jeden mięsień i wtedy jakby to działanie jest dużo lepsze. Także to też tutaj ważne, żeby ten specjalista rzeczywiście znał się na rzeczy. I jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat leczenia właśnie toksyną botulinową, na temat spastyczności, czy w ogóle na temat jakiekolwiek pytania na temat udaru, polecam Wam infolinię Fundacji Udar Mózgu i tam na numer telefonu, który zostawię w opisie tego nagrania, możecie zadzwonić i na każde pytanie dotyczące udaru mózgu zostanie Wam udzielona odpowiedź. Także numer telefonu tej fundacji zostawiam w opisie i koniecznie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, zadzwońcie tam i wszystko skrupulatnie zostanie Wam po prostu przekazane. Dzięki za to wideo i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.